Hejo, hejo moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jest mi tak gorąco, za chwilkę Wam poodpowiadam na wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Przychodzę do Was z bardzo, bardzo szybkim haulem zakupowym, jaki poczyniłam dzisiaj. I bo dlatego przychodzę tak szybko, bo chcę po pierwsze zużyć te rzeczy, jakoś wykorzystać, ułożyć. No i pokażę Wam po prostu tak szybko, co zakupiłam przy okazji. Więc pojechałam oczywiście, jak to rano Wam powiedziałam, podczas bodajże chyba stroju dnia. Nie przejmujcie się w ogóle tak a propos moim wyglądem, bo musiałam wszystko zmyć z twarzy, mam tylko oko pomalowane i rzęsy zaczepistym tuszem. Naprawdę od Karolci. Karolcia, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, świetny tusz i gangsterski błyszczyk. Po prostu to będą moi ulubieńcy marca, kwietnia, w sumie zaraz kwietnia. Także coś chciałam powiedzieć tak, że w stroju dnia Wam powiedziałam, że jadę po tą farbę Silver Blonde. Nie dostałam Silver Blonde, dostałam White Blonde. Wypróbuję ten produkt, jeżeli się okaże, że coś mi nie wyjdzie, wiadomo, że to jest do zmyć, to drugi zakupiłam po prostu w razie czego, jak będę chciała, wiecie, wyjść z twarzą, że tak powiem, na głowie, no to po prostu zakupiłam Silver Blonde, też z tej marki, natomiast zupełnie coś innego i to będzie permanent, czyli po prostu trwały kolor. Dobra, nie przedłużając, jak jesteście ciekawe co zakupiłam, to zapraszam do oglądania. Poczyniłam zakupy w Superdrugu, mają nowe siatki. Czy były promocje? Coś tam było w promocji, coś tam było. Dobra, lecimy. Ostatnio u kogoś na kanale, nie wiem u kogo, ale nie u Polki, jak na jakimś amerykańskim kanale albo angielskim, teraz nie wiem, wyczaiłam Janinę, mówią na to Janina, czy jakoś tak, Ultra White, podobno, bardzo fajna pasta wybielająca. Nie wiem, pierwszy raz ją zakupiłam, będę chciała ją przetestować, dam Wam na pewno znać, chyba że któreś z Was miały, sprawdzały, to dajcie mi znać, oczywiście pod tym filmikiem, jak się u Was sprawdzała. No i co? Ultra White Whitening Toothpaste. I po prostu intensywnie biały kompleks. Zobaczymy. Dość droga ta pasta, bo ponad 12 funtów, więc no, więc po prostu jak ona coś nie będzie działać, to ja nie wiem. Dalej, jak zawsze, biorę sobie gazetkę. Tutaj w gazetce naprawdę fajne nowości, fajne jakieś, no po prostu wiecie, można się zapoznać, co jest w Superdrugu, co będzie i tak dalej. Ten produkt właśnie po niego jechałam, Wy już to pamiętacie, to jest oczywiście Color Freedom Blondest Non-Permanent Hair Toner, czyli toner do włosów, ale tak jak mówię, nie dostałam tego silver, tylko dostałam white blonde. Nie wiem, zobaczymy, co mi wyjdzie. No powinien mi po prostu je tylko rozjaśnić, chcę, żeby mi tylko rozjaśnił. Także jeżeli da radę, to przy nim zostanę, dopiero potem, jak właśnie mi się on spłucze, to wtedy właśnie sobie zaaplikuję ten, który za chwilę Wam pokażę. Także silver, silver, nie silver, wróć. White Blonde z Color Freedom, czyli to, co dzięki czemu uzyskałam ten taki fajny właśnie odcień włosów, który bardzo lubię i bardzo mi się podoba.
Dalej, to jest właśnie ta rzecz. Zaraz Wam pokazuję. To tak wygląda. Światło mi się odbija. Nie chcę, żeby mi się to światło odbijało. Tak wygląda. Jest to Knight & Wilson, czyli dokładnie ta sama marka. Color Freedom, Color Freedom, Metallic Glory, tak się nazywa. Tu się z kolei nazywa Non-Permanent. To jest Permanent Hair Color z masłem shea i z olejkiem arganowym. I jest napisane Silver Blonde, czyli właśnie do osiągnięcia Silver Blonde, natomiast permanent, czyli po prostu stała koloryzacja. Więc trochę się boję, ale zobaczymy. Zobaczymy. Dalej co zakupiłam, pozwólcie, że sobie wyjmę. Czekajcie, czekajcie. Nie pamiętam, zabijcie mnie, po prostu nie pamiętam, ale osoba, którą ja wspomnę i o której wspomnę, mam nadzieję, że będzie wiedziała. Wybaczcie, ale naprawdę, no musiałabym teraz zerkać wszystkie w komentarze. Jedna z widzek po prostu. Za Chiny nie pamiętam która. W każdym razie, kochana, bardzo Ci dziękuję. Ty będziesz wiedziała, o kim mówię, jeżeli oczywiście mnie na bieżąco oglądasz, ponieważ poleciłaś mi szampon. Będziesz wiedziała oczywiście, że to o Tobie mowa. Poleciłaś mi, mam nadzieję, że to jest właśnie to. Zapamiętałam, pisałaś mi same superlatywy. Przepraszam, że nie pamiętam, która z dziewczyn to pisała, ale ta, która ogląda i zobaczy te szampony, to będzie wiedziała, że ja to ja, to ja. Także właśnie ty. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Ja je wypróbuję, nie mogę nic jeszcze powiedzieć. Jest jakaś nowość. Tresemme Oleo Radiance, Illuminatis. No i co? I szampon z arganem i z arganowym olejkiem i olejkiem z migdałów, 250 ml. I kochane moje, co teraz macie? Macie teraz w Superdrugu promocję. Mianowicie bodajże chyba jedno 6 i drugie 6, szampon i odżywka. Ale jest teraz promocja, że jak kupujecie jeden, to drugi macie gratis, czyli generalnie za odżywkę nie płaciłam nic, czyli zaoszczędziłam 6 funtów. Więc po prostu cieszę się niezmiernie. Także kosztowało mnie to wszystko 6 funtów. Pachnie bardzo, bardzo delikatnie, fajnie. Pachnie fajnie, więc na pewno kusząco, na pewno kusząco. Jeżeli już używałyście, dajcie mi znać. Ja po prostu skusiłam się, no co, zaufałam Witce i zobaczymy, czy po prostu się nie przejadę. Wyglądają fajnie, nie wiem, zobaczymy, powiem Wam, jak się spisują. Podobno włosy mają być potem gładziutkie, jak wiecie, delikatne jak pupa niemowlaka i w ogóle i w szczególe. Także dobrze Wam mówię cenę, dobrze. Poczekajcie jeszcze. Silver Blonde to jest chyba Color Freedom. Tak, to jest to i to jest cena 5,32, ale jestem przekonana, że to była jakaś promocja. Nie wiem o ile, ale pewnie to było chyba cena jakaś około ponad 6. Tak mi się wydaje, więc jakieś 50 czy 60 p chyba było taniej. Może niewiele, ale na produkt do produktu dodamy sobie, to na pewno coś tam na koniec tam wychodzi, wiecie, o ileś taniej. Więc to na pewno było w promocji i cena tutaj na Paragonie 5,32.
Jeżeli chodzi o ten Color Freedom, 6,99 i to jest bez promocji. Szampony Wam powiedziałam, to 12,50, bo pamiętam, bo się trochę przeraziłam, ale tak jak mówię, również to jest z jakiegoś tam polecenia, więc zobaczymy. No i właśnie, i tu się zobaczcie, stojąc na tych Tresemme Oleo Radiance, skusiłam się na Tresemme Expert Selection, nowość, znowu nowość i jest to po prostu nic innego jak Botanic nawilżający bez silikonów, bez właśnie tych wszystkich takich udziwniaczy, szampon 500 ml z olejkiem kokosowym i aloe vera. Tak wygląda. Skusił mnie oczywiście, wiadomo, że skusił mnie kokos, to nie muszę mówić. Powiem Wam, jaki zapach. Kokosowo. Nie wiem, czuję kokosa. Jest chyba przeźroczysty ten szampon. Nie wiem, oczywiście również dam Wam znać. Najpierw jestem bardzo ciekawa tego, także najpierw zajmę się tym, przetestuję pierwszy raz nowica ten, natomiast kolejnym razem użyję ten i powiem Wam, jakie są włosy po prostu po pierwszym użyciu, czyli moje pierwsze wrażenie. No i na te produkty również teraz jest promocja. Także szamponów mam teraz już w bród, jeszcze kończę Palmersa. Teraz właśnie od jednej z widzek właśnie z polecenia mam to, także zanim wykończę, mam nadzieję, że będzie wydajne, bo tego nie lubię i wiem, że kiedyś miałam nie z Tresemme, ale z czegoś takiego w takiej tubie. Mark Hill czy Marks Hill, coś takiego i wiem, że właśnie nie był zbytnio wydajny, to pamiętam, nie wiem, zobaczę. Dam Wam znać. I z tego, co Tresemme kupiłam Expert ten Botanic, tutaj kupiłam z kolei mgiełka, nawilżająca mgiełka. Generalnie mogę już ją teraz sobie psiknąć, czekajcie. Przyda mi się zdecydowanie. Ja wtedy sobie bym ją zabrała po prostu, przelała oczywiście, bo tu jest pojemność 125, a nie mogę w takiej pojemności, ale pachnie. O Jezus, jak pachnie kokosami, dziewczyny. No nie wiem, po prostu nawilżająca, nawilżająca, tylko ja będę czekać, czy włosy się nie kleją. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, póki co pięknie pachnie. Piękny, o, psiknęłam sobie po zasłonce, będzie mi zasłonka pachniała nawet przy okazji, widzicie? No, ale pachnie cudnie. Ale pachnie kokosami. Także z kokolejkowym, dobre, z olejkiem kokosowym i aloe vera, czyli po prostu z aloesem. Zobaczymy. Zobaczymy. Tak się prezentuje ten produkt i tak się prezentuje szampon. To jest z tej samej wersji, nie brałam odżywki, bo nie potrzebowałam. Ten produkt jest teraz w promocji i zaraz spróbuję Wam go znaleźć właśnie. Janina to już mówiłam, 12,50. To dopiero teraz powiem, czyli to są te produkty. To jest to, Botanic. Dwa, tak? Tresemme, Botanic, nie. Botanic, czekajcie, to będzie mist, a to jest shampoo, czyli 2,48. Dziewczyny, 2,48 na 1000% był w jakiejś promocji, nie wiem, czy 1/3 ceny, czy coś takiego. Więc to 2,48. Tak, i ta mgiełka z kolei 2,73.
Czyli 2,48 ten szampon i mgiełka 2,73. Ale tak jak mówię, ten szampon na 1000% miałyście teraz o ileś tam taniej, na pewno. Dalej, co tutaj jeszcze mam? Siatka 5P. Tu jakieś minus 50p, nie wiem za co. Minus 6 funtów to chyba właśnie ta odżywka. I minus 4,50. Co to miało być? Minus 4,50. Już wiem. Minus 4,50 za te dwa produkty, o których za chwilę Wam powiem i powiem dlaczego. Już Wam mówię. Teraz kolejna rzecz z Rimmel. Niby też jakaś rzekomo nowość, nie wiem. Nie wiem, czemu ja wącham. Wiecie co? Ja mam coś jest naprawdę. Hash Insta Flawless. Zobaczcie, tak się prezentuje ten produkt. Tak wygląda, taka buteleczka, taka tubka w sumie. No, tak się właśnie prezentuje. Wraca. I to jest Flawless Perfecting Radiant Skin Tint, czyli po prostu nic innego jak baza pod, to będzie naturalny wygląd, nic innego jak po prostu jakby taka koloryzująca baza pod make-up. Ja myślę, że to będzie można używać śmiało jako krem BB, ponieważ zobaczcie, jest to takiego kolorku, ja Wam to pokażę. Ja wybrałam sobie ciemniejszy, zobaczcie, to jest to tutaj, co mam na dłoni. Jest to takie dość wodniste, taki kolorek. Nie wiem, zobaczymy. O, tak się prezentuje. Ja sobie były chyba 2 lub 3 chyba odcienie, tak mi się wydaje. Był 05, 06, 07, chyba. Nie jestem pewna. Na pewno był 06, 07, ale tak mi się wydaje, że jeszcze gdzieś mi śmignął jakiś 05. I jest to medium dark, czyli jeżeli jest medium dark, to 06 mogło być, albo jeszcze jest 08, może dark. Średnio ciemny, na pewno jest ciemny i chyba 06 to był właśnie jakiś light albo coś takiego. Tak mi się wydaje, że jakiś jasny. Z SPF 15, Natural Looking Glow, czyli naturalnie wyglądająca poświata, po prostu glow, czyli po prostu połysk, taki delikatny połysk. Jeżeli chodzi, dziewczyny, o cenę, szybko Wam mówię cenę, bo zaraz mi padnie bateria. Rimmel Insta jest to 6,99. 6,99. Była promocja 3 za 2, czyli kupujecie 3 produkty z Rimmela, płacicie za 2. Ale ja naprawdę to, co chciałam, to mam. Generalnie byłam tylko ciekawa tego produktu. Zamierzam go sobie spróbować zastosować teraz na takie cieplejsze dni, bez podkładu. Po prostu chcę zobaczyć, czy się sprawdzi. No i ostatnie dwie rzeczy, w sumie dwa w jednym bym rzekła. Jest to takie z Gosha, wyszły taka nowość, paletka 9 kolorów. Wiem, wiem, uwielbiam Naked, uwielbiam Too Faced, uwielbiam The Balm. Ale chciałam spróbować. Byłam bardzo ciekawa, chciałam spróbować. Cienie wydają mi się świetne. Ja przymierzam się do tej Zoewy całej, czy tam Siewę, nie wiem. Przymierzam się do tej Zoewy, koszt jej to 19,99, czyli 20 funtów. Tam ona w środku zawiera matowe cienie. No i to właśnie również są maty, więc jeżeli ta paletka się okaże dobrym strzałem, no to może i Zoewy nie będę zamawiać. Nie wiem, zobaczę. 9 cieni, oczywiście tylko i wyłącznie matowych, 004 To Be Cool in Copenhagen jest moją paletką, natomiast jeszcze jest taka wbijająca w Nie, już nie maty, nie ma. Była New York i trzecia LA, coś takiego. Czyli Los Angeles, tak mi się wydaje, ale zabijcie mnie, teraz nie powiem Wam. Na pewno jak wejdziecie na stronkę sobie Gosha, to te nowości Wam wyskoczą. Więc ja wybrałam sobie po prostu naturalne, takie odcienie. I oczywiście była promocja w szafie Gosha. Przy zakupie jednego produktu za drugi płacicie pół ceny, więc chciałam z tego skorzystać. Jest fajne, duże lusterko. Paletka prezentuje się tak. Myślę, że kolorki są bardzo fajne, naturalne i myślę, że będą pasowały mi do mojego oka. Zobaczymy. Bardzo mi się te kolory podobają. Bardzo, bardzo, bardzo. No i oczywiście matowe. Ja nie mam całej paletki matowej. Mam generalnie wszystkie połyskujące. Fajna taka, o, Gosh, taka paletka 9 cieni. Cena tej paletki to właśnie 10,99, słuchajcie. No i dobrałam sobie drugą rzecz. Tusz był za chyba 8 funtów, więc generalnie, nie, za 9 chyba. Czyli paletka 11, tusz chyba 9, więc generalnie paletka 11, za tusz zapłaciłam 4,50. Tak to jakoś wyglądało. Tak, bo mam tutaj minus 4,50, czyli minus połowa ceny tego tuszu. No i zobaczymy, jakaś Long Wear Volume Mascara z Sea Buckthorn. Ja nie wiem, co to jest, ale jakieś coś z morza, coś. Coś morskiego. Nie wiem, 001 Black Rebel Eyes Mascara. Nie wiem, jeżeli ma któraś z Was, to dajcie znać, jak się u Was sprawdza. Taka oto maskara z Gosha. Zawiodłam się olejkami do ust, ale zobaczymy, dam szansę temu. Może się spiszę. No, także ja Gosha kiedyś lubiłam, powiem Wam. Potem jakoś odbiegłam do Rimmela, ale właśnie ta paletka, nie wiem dlaczego, ale look tej paletki mi się bardzo spodobał, fajne oko, fajna paletka, fajne opakowanie, świetna nawet na prezent. Także to są te dwa produkty. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy kosmetyczne. I jeszcze tylko kupiłam jakieś tam 2-3 ciuszki i zapachy. Co pora, jedziemy. Jedziemy, nie będę tutaj nic przerywać. Za jedną baterią. Dobra, zaszłam do Yankee Candle, otworzyli u nas, znaczy otworzyli, są w trakcie otwierania, generalnie już wszystko jest poukładane, ale pani mi powiedziała na ucho, że zaprasza nie jutro, bo już jutro można przyjść, ale nie zaprasza jutro, tylko zaprasza mnie w piątek, ponieważ mówi, że w piątek będą mieli jakieś gifty darmowe, takie dla stałych klientów, więc no, miło mi się zrobiło, oczywiście jak najbardziej. No więc powiedziałam, że do zobaczenia w piątek, także oczywiście, że zamierzam skorzystać. Także zakupiłam coś w Yankee Candle, bo nie wiem, czy powiedziałam. Zakupiłam dwie świeczki, które są w promocji teraz, minus 25%. Już Wam pokazuję, jakie zapachy. To nie są świeczki miesiąca, od razu mówię, świeczki miesiąca są zupełnie inne. Tam była lawenda, pink grapefruit, który właśnie kupiłam i się pali. I powiem Wam, że o dziwo wcale nie pali się, tylko już się paliło. Powiem Wam, że o dziwo był wyczuwalny pink grapefruit, ale nie aż tak intensywnie, jak wydawałoby się, że powinien być. Więc jedna z tych, które zakupiłam, już Wam pokazuję.
Wybrałam dwie. Ja wcześniej miałam je w samplerach i miałam je w tartach, także zapachy są mi znane. To są z jakiejś poprzedniej kolekcji, ja na pewno o tej kolekcji Wam mówiłam, na pewno kupowałam wtedy tarty. Czekajcie, bo zaraz zepsuję. Tak, to jest właśnie to, otwieranie na wizji. Tak, ja właśnie z chęcią z Malibu taki filmik sobie nagram. No, po prostu wrócimy z zakupów i będziemy otwierać 3 dni po prostu torby. O, po prostu masakra, masakra. Masakritos. To są takie dwa zapachy, nie wiem, czekajcie, gdzie jest ta naklejka. Takie. Tudum! To są średnie świeczki, normalna, regularna cena średniej świeczki to 18,99, czyli 19 funtów. Natomiast teraz dziewczyny, one wychodziły po, tylko mówię, za 25, taka była to promocja. I tylko te dwa zapachy były do wyboru. Ja je znam, bardzo je lubię. Jest to cappuccino truffle, czyli truflowa, taka mocno kakaowo-czekoladowa. I druga pain au raisin, czyli po prostu te takie, te tak zwane, ja bardzo lubię te tea cake, tutaj te takie z rodzynkami, uwielbiam, uwielbiam. No i tak pachnie, no jak ciastko jakieś z po prostu jabłkiem i rodzynkami. Rodzynki, jabłko, cynamon, o, tak bym tą świeczkę nazwała. Czyli takie dwa zapachy wędrują dzisiaj, znaczy wędrują, przywędrowały już do mojego domku. I tak jak powiedziałam, dwie za 25, tak, zgadza się. Dwie za 25, oczywiście jeszcze jakieś tam miałam, jakieś tam punkty z tej mojej karty. I do tych jeszcze świeczek dokupiłam. Chciałam te nowe, ale tu nie było, ja je kupowałam w Derby, tu jeszcze ich nie mają, więc zakupiłam Aloe Water, bo mi się już kończą te takie samplerki. Aloe Water już znacie, Beach Holiday znacie, to jest bardzo podobna do tej właśnie Riviery, która mi się skończyła. Identyczny zapach i do tej Beach Walk i tak dalej, i tak dalej. I Fluffy Towel również wam znana. Fluffy Towel, czyli po prostu ten taki, no, świeże ręczniki. Więc takie trzy samplerki jeszcze zakupiłam i to jest wszystko, jeżeli chodzi o zapachy, dziewczyny. Tak, wszystko o zapachy, jeżeli chodzi. I ostatnie trzy rzeczy, bo normalnie aż się boję, że mi nie starczy tej baterii. Szybko Wam tu pokażę, bo to są rzeczy zakupione w Primarku i ich już jest naprawdę niewiele. Wróciłam się z przyjemnością po leginsy i dokupiłam sobie, po prostu wyszukiwałam. Chciałam jeszcze jedne leginsy, widziałyście, że dzisiaj mam na sobie te niebieskie, na które mnie namówiła Moniczka i ja postanowiłam, że kupię te czarne. Mówiłam Wam, że jeszcze są czarne, takie ciemniejsze i to są właśnie dokładnie te. Czekajcie, jakaś nitka. O, tak się prezentuje, taki przetarty, czarny. Przefantastyczne są te leginsy i postanowiłam, że jeszcze jedne sobie zakupię, więc je po prostu dorwałam. Tak się prezentują, świetne, po prostu wygodne, mega wygodne. No i cena ta sama, 7 funtów, o, urwana cena nawet. Już wiem, czemu tam mi pan coś tłumaczył, że on musi nabić kod, no bo urwana jest metka, no to musiał nabić kod, nie? Więc takie leginsy Kolejna rzecz, nad tym się wahałam, ale mam na to pewien pomysł. Nie wiem, czy mi się uda, bo będę musiała to rozpruć. Zaraz Wam powiem, o co mi chodzi. Ale uznałam, że będzie świetnie mi pasować do właśnie jednych i drugich leginsów i do tych właśnie butów moich ukochanych teraz. Zobaczcie, to jest coś takiego. Ona jest taka ścięta tu, czyli tu jest krótsza po boku, jednym jest dłuższa. Tak się prezentuje. Zobaczcie, czy nie jest urocza. Do koloru włosów, do jakiegoś fajnego, delikatnego albo do smoky, jeżeli chodzi o te ciemniejsze spodenki, leginsy, a do tych niebieskich użyłabym sobie takie brązowe oko fajne, fajnie przecieniowane. Czekajcie, bo zahaczyłam. O, i co mi się właśnie tylko wkurza, że jest cięta i ja ją tutaj chcę, ten ukos, chcę sobie rozpruć i po prostu będę sobie ją tutaj wiązać. Nie wiem, ile mi z tego wyjdzie, planu przymierzę, to na pewno Wam się pokażę. I bardzo fajny materiał, bardzo taka fajna, lekka, 7 funtów. Wydaje mi się, że jest świetna. Better days are coming. <laughs> Lepsze dni przyjdą. They are called. No właśnie, i one się nazywają Saturday and Sunday. Spoko, no i można tak rzec. Gdyby jeszcze dzieci w sobotę, w niedzielę chodziły do szkoły, to może byłoby fajniej. No, także taka fajna bluzka, bardzo fajny materiał, bardzo mi się podoba. No i oczywiście ostatnia rzecz to znowu leginsy, po prostu fazę mam na leginsy, nie wiem tylko, czy pupę w nie wsadzę. Również rozmiar 10, tak jak te czarne i te niebieskie, ale one mi się coś małe wydają. Nie przymierzyłam, bo dzieci mi marudziły, ale po prostu zakupiłam takie, to już są troszeczkę inne. Zobaczcie, takie z kieszeniami. Nie wiem, czy wejdę, no trzymam metkę, w razie czego to wymienię. Europejskie 38, czyli niby mój, ale no boję się, że w bioderkach mogę się nie wcisnąć, więc zostawiam. 7 funtów. Jak widzicie, rozmiar 10, to jest mój rozmiar. Czerwone, po prostu czerwone leginsy. Również będą fajnie do tych moich właśnie kapucinowych butów, botków, czy nie wiem, jak one się nazywają te buty. No i to były wszystkie moje zakupy, moi kochani, moi mili. Dajcie znać, co myślicie o tych zakupkach. Ja wszystko będę testować, na pewno testy na żywo też Wam zrobię. A propos świeczek Wam powiem, czy warto. No, tak jak powiedziałam, no warto było dla mnie, jeżeli chodzi o cenę, bo jedna świeczka kosztuje 19, no to dziewczyny bym zapłaciła 36 funtów, a zapłaciłam 25. No to sorry, no i tak uważam, że warto. Co jeszcze? Te kosmetyki Wam przetestuję, więc dam znać. Szampon również jeszcze raz dziękuję, kochana, że mi go poleciłaś. Sprawdzę. To też Wam powiem za jakiś czas, jak się sprawdza. Tego będzie test na żywo na pewno jakoś szybko. I tego też raczej powinno być szybko, może nawet jutro się nim malnę, więc dam Wam znać. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że spędziłyście ze mną kilka, kilkanaście minut. Nie wiem, szybko chcę obrobić ten filmik i Wam udostępnić. Jedna z Was zarzuciła mi, że niewyraźnie mówię. Bardzo przepraszam, staram się teraz akurat mówić bardzo szybko, bo widzę jedną kreskę i mnie to po prostu bardziej napędza. Więc będę starała się mówić wyraźniej. Także co? No, żegnam się z Wami. Żegnam się z Wami. Jeszcze chciałam przyjść dzisiaj do Was z dwoma filmikami. Nie wiem, czy czas mi pozwoli, bo chcę Ci zrobić faszerowaną papryczkę. No, mam taki plan, czekam na Fabiana, aż wróci z pracy i chcę wyskoczyć do sklepu. Dobra, bo pika mi bateria. Żegnam się z Wami, zapraszam na Facebooka, Twittera, Instagrama, Pinteresta. Dziękuję jeszcze raz Karolci za paczuszkę wspaniałą.
Rzeczy, te dwie po prostu skradły moje serce, plus maseczki, na pewno te na twarz, bo na włosy to mówię, do włosów ja generalnie używam różnych masek i naprawdę te działanie jest takie fajne w większości przypadków, ale te do twarzy z glinką po prostu mistrzostwo, mistrzostwo, tak, pincuś glancuś, mistrzostwo świata. Jeszcze raz dziękuję Ci, kochana. Gosi życzenia złożyłam, chyba są na kanale, jak nie to je wgram, bo nie wiem, czy już dodałam ten filmik, ale chyba Ci dodałam, nie pamiętam już po prostu. A w ogóle jeszcze Wam tylko szybko powiem, zanim mi tu zacznie pikać, że dzisiaj mieliśmy takie niezbyt fajne zdarzenie. W stoku dzwoniliśmy po prostu na ambulans, bo przechodząc zauważyłam leżącego mężczyznę. Nie było wiadome, z niewiadomych przyczyn, nie były, znaczy przyczyny były niewiadome, to znaczy ja oczywiście na moje oko był on pijany, bo wyglądał jak pijany, no ale nawet takiej osobie należy pomóc, tak, także może się w szpitalu ogarnie. No i wyobraźcie sobie, że dzieci wszystko widziały, zadzwoniłam, wyciągnęłam telefon, ale pani jakaś Angielka koło mnie podeszła. Więc się spytałam, czy ona dzwoni, czy ja mam dzwonić, ona mówi, dobra, i tam do córki, wzięła telefon, zadzwoniła, stałam koło niego, sprawdzałam puls i tak dalej, wyczekałam na ambulans, także no przykre, przykre, przykre takie widoki, ale widzicie, to jest właśnie znowu do tej osoby, która mi zarzucała, że ja mówię na temat menelstwa. No właśnie, widzicie, to jest właśnie to. I leży taki, można by rzec, że gdyby tak, no mało kto chciał koło niego w ogóle stanąć, taka jest prawda, bo jednak był wyczuwalny alkohol. Także mało kto pomaga takim osobom, uwierzcie mi, więc większość osób lekceważy. No i wyobraźcie sobie, że co, no napił się, napił się człowiek ledwo po prostu, nie wiem, czy on się przewrócił, czy on się, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, czy on siedział i się przewrócił, czy po prostu ze stajaka się przewrócił, no ale przyjechał ambulans dość szybko, bo chyba to wszystko trwało z 10 minut. No, także stałam, sprawdzałam puls, no i co, no i wyczekiwałam na ambulans, takie przykre zdarzenie, Gracuś się trochę przejął, widział to wszystko, Oli tak troszeczkę mniej, no i co, no i właśnie chciałam tylko Wam to powiedzieć, że takie przykre to, strasznie to przykre. No i tak mną trochę wstrząsnęło, bo tak dziwne było uczucie podejść do kogoś, sprawdzać mu puls, wiecie, z tą niewiedzą, czy ten puls będzie, czy go nie będzie. No, na szczęście był, ale lekarz powiedział, że był bardzo słabo wyczuwalny. Podziękowali za to, że udzieliliśmy pomocy, no bo udzieliliśmy pomocy tym, że stanęliśmy, zainteresowaliśmy się i wezwaliśmy ambulans, także no, także takie rzeczy. Jeszcze obok w ogóle się babcia przewróciła. Naprawdę, dzisiaj jakiś taki szalony dzień staruszków, nie? Bo ten pan też był tak raczej osobą starszą, a pani szła po prostu i, nie wiem, zapatrzyła się na tą całą grupkę ludzi i po prostu jak wywinęła orła, to lepiej niż ja po imprezie, bez kitu, tylko ona miała 70 lat, a ja 35 jeszcze wtedy. No, także też jeszcze babcię podnosiliśmy z posadzki, no mówię Wam, no po prostu cyrk na kółkach. No, ale na szczęście udało się, zabrali go, jego reakcja była taka.
Tyle tego zdążył powiedzieć i po prostu go wzięli na nosze. No, także nie wiem, czy to miało być dziękuję, że mu się pomogło, czy polej mi jeszcze. Nie wiem. Dobra, żegnam się z Wami tym mniej optymistycznym niż wczoraj akcentem. <laughs> Kaszel mi jakiś aż wziął, aż zaduszki dostałam. Dobra, byłam na solce, więc dlatego jest mi teraz po prostu aż gorąco, a dopiero weszłam i chciałam po prostu nagrać haul. I gadam, i gadam, i gadam po prostu. Dobra, żegnam się z Wami, uwielbiam Was, po prostu na ściance Was przybywa, w weekend jeszcze Was przybędzie. No to trzymajcie się cieplutko, miłego wieczoru Wam życzę, albo miłego dnia, bo nie wiem, kiedy ten filmik udostępnię, bo jak powiedziałam, mam zapas. Trzymajcie się cieplutko, bye!